Dobrze, słuchajcie, maszyna prochowa tego Huygensa w zasadzie do niczego się nie nadawała, ale posłużyła jako przedmiot do przemyśleń dla kolejnego konstruktora. Mianowicie w roku 1690 niejaki Denis Papin wybuchy prochowe zastąpił parą wodną. Działało to mniej więcej tak, że gotująca się w kociołku woda przesuwała po prostu tłok w takim kominku nieco do góry. Ciśnienie pary wodnej przesuwało ten tłok. I żeby wrócił ten tłok na miejsce, po prostu chłodziło się ten cylinder, w którym pracował tłok, para się skraplała, ciśnienie malało, tłok opadał i to urządzenie można by uznać w zasadzie za pierwszą jakąś tam maszynę parową pracującą, tylko pracującą potwornie wolno. Ona wykonywała suw pracy mniej więcej jeden w ciągu minuty, co oczywiście nie było dla nikogo rzeczą zadowalającą, w związku z tym ta maszyna też specjalnie się nie nadawała do niczego. Natomiast rozwinięcie tego urządzenia, czyli odseparowanie kotła z gotującą się wodą i parą od cylindra z tłokiem, który łatwiej się po prostu dawało schłodzić, spowodowało, że ta maszyna w jakiś sposób zaczęła mieć sens i nawet bym powiedział, znalazła jakieś tam zastosowanie. Niejaki Thomas Savery w roku 1702, czyli ho, ho, dawno temu, stworzył tego typu maszynę, a mało tego, w 68 to stworzył, a w 702 otworzył nawet firmę produkującą tego typu urządzenia. One były na tyle sprawne, że znalazły zastosowanie w różnych dziedzinach życia, bo ponieważ ten silnik już kręcił się odrobinę szybciej, pompowały wodę w kopalniach, no nadawały się do produkcji, do pracy w takich cięższych warunkach i ta maszyna w sposób stale udoskonalany działała. 1702 rok, żeby Wam tu, moi drodzy, uświadomić, kiedy to było. Wojska szwedzkie w czasie trzeciej wojny północnej najeżdżały Częstochowę. No myśmy pod Częstochową się lali, co prawda to Kmicic z Kolubrynem wysadzał nieco wcześniej, ale bym powiedział nieco wcześniej, a już, że tak powiem, w Wielkiej Brytanii zaczynały działać pierwsze maszyny parowe. Słuchajcie, w roku 1722 taką maszynę po raz pierwszy zainstalowano w Bańskiej Bystrzycy w kopalni i ona tam po prostu służyła do pompowania wody i działała przez bardzo, bardzo długo. Natomiast były to wszystko maszyny działania jakby jednostronnego, czyli ta para wodna kłębiła się po jednej stronie tłoka i można powiedzieć, że w ciągu dalszym były maszynami atmosferycznymi. Natomiast dopiero w roku 1782 niejaki James Watt, o którym na pewno wszyscy słyszeli, opatentował urządzenie dwustronnego działania i od tej pory maszyny parowe po prostu zawładnęły światem. W zasadzie można powiedzieć, że od nich zaczęła się era przemysłowa w świecie. Napędzały bowiem wszystko, co się dało. Tartaki, kopalnie, nie mówiąc już o parowozach i innego tego typu urządzeniach. Ta maszyna, o której wcześniej wspominałem, taka atmosferyczna, z tłokiem jednostronnego działania, to one potrafiły pracować jeszcze na początku, pod koniec XIX wieku, one jeszcze gdzieniegdzie na świecie były w użyciu i jakoś tam dawały radę. I teraz tak, skoro było coś w rodzaju silnika i był oddzielny kocioł, no to <clears throat> trudno było, że tak powiem, nie wymyślić pojazdu, który mógłby w ten sposób działać, bo przecież bryczki, wozy, kolaski i innego rodzaju konne pojazdy znane były ludzkości w zasadzie od zarania dziejów. Na pomysł połączenia, jakby to powiedzieć, bryczki, no dobrze, nawet może nie bryczki, tylko jakby jakiejś bardzo ciężkiej trójkołowej ramy z silnikiem parowym łącznie z kotłem wpadł w roku 1769 Nicolas Cugnot się chyba mówi, Francuz. Mało tego, wykorzystał to do zbudowy takiego trójkołowego wehikułu na potrzeby wojska francuskiego. Ta maszyna po prostu była potwornie ciężka, potwornie niezgrabna. Miała dwa koła z tyłu, jedno koło z przodu, a przed tym kołem jeszcze umieszczony był kocioł parowy, który tam dostarczał do tego silnika parę i ten pojazd wykorzystywany był jako ciężki ciągnik artyleryjski. Mało tego, jakoś tam nawet podobno się sprawdzał, tak przynajmniej historycy na ten temat piszą. Mogła ta maszyna uciągnąć do 4 ton, czyli bym powiedział całkiem sporo. Nie wiem, ile mogą uciągnąć konie, ale pewnie odrobinę mniej. I co ciekawe, w roku 1771 ktoś, kto jechał tym ciągnikiem artyleryjskim, nie wyrobił się, można <laughs> powiedzieć, na zakręcie i przyrżnął w mur. I ten incydent możemy traktować jako pierwszy w historii ludzkości wypadek drogowy. Co prawda maszyna poruszała się w tempie 4 do 5 km na godzinę, no natomiast była tak potwornie ciężka i trudna w sterowaniu, że no ten wypadek nastąpił. Czyli zapamiętajcie datę 1771, pierwszy wypadek samochodowy w dziejach ludzkości. No natomiast pojazdy, znaczy nie pojazdy, tylko silniki parowe były cały czas udoskonalane. Takim milowym krokiem, wydaje mi się, w dziedzinie ich rozwoju było wynalezienie odśrodkowego regulatora ciśnienia pary, który pozwolił, że tak powiem, stabilizować pracę tego urządzenia. Ponieważ silniki parowe mogły być już naprawdę niewielkich rozmiarów, ja sam na jakichś wystawach widziałem nawet młynek taki do mielenia kawy czy tam czegoś napędzany parą, malutki, już nie mówiąc o dziecinnych zabawkach, które w XIX wieku normalnie jeździły na parę i tak dalej. Trudno było nie połączyć tych dwóch, że tak powiem, ze sobą konstrukcji, czyli jakby ramy rowerowej i silnika parowego. Tyle tylko, że jak wspomniałem na początku, czegoś takiego jak rama rowerowa, może trudno to sobie wyobrazić, ale jeszcze wtedy nie było, bo w roku 1867 mniej więcej w dwóch miejscach na świecie, czyli w Stanach Zjednoczonych i we Francji, Dwaj wynalazcy równolegle mniej więcej zrobili silnik, motocykl parowy powiedzmy. To były panowie Michaud i Perrault we Francji oraz Sylwester Roper w USA. Rupert Roper. Jego konstrukcję uważa się za pierwszy motocykl na świecie. Mało tego, ostał się do dnia dzisiejszego. Chwilę potem rozpoczęła się nawet produkcja motocykli, znaczy rozpoczął produkcję, nazwijmy to seryjną tego typu motocykli i do dnia dzisiejszego 2 lub 3 egzemplarze tej maszyny na świecie jeżdżą. I to było w okolicach roku, tak jak mówiłem, 1867, gdzie o silnikach spalinowych jeszcze w ogóle nikt nie myślał. A parowe motocykle już jeździły. Rupert zbudował nową i poprawioną swoją maszynę kilka lat później. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że pojawiły się wtedy już ramy rowerowe i on mógł wyprodukować motocykl, który, no powiedzmy motocykl, pojazd samojezdny, jednośladowy, który przypominał z wyglądu motocykl czy rower, bo wtedy właśnie pojawiły się ramy rowerowe. Wcześniej, o tym będę mówił w jakimś kolejnym odcinku, ludzie jeździli na bicyklach. Takie wiecie, wielkie koło z przodu, średnicy czasami nawet kilku metrów i takie malutkie z tyłu. To coś oczywiście nie nadawało się do przyczepienia silnika, chociaż zapewne jacyś konstruktorzy próbowali, natomiast jako pierwszy rozsądnie i w miarę dobrze jeżdżący motocykl parowy można uznać motocykl Rupera z 1894 roku. Jak poszperacie sobie gdzieś na stronach internetowych, nawet zdjęcia czy filmy z jazdy tego pojazdu będzie można sobie pooglądać. Tak zaczęła się moim zdaniem era motocykli od silnika parowego, a za chwilę przejdziemy do opowieści o czymś jeszcze bardziej dziwnym, czyli o motocyklach elektrycznych.